Cześć, pozdrawiam Was dzisiaj znowu z Krakowa. Jestem tutaj na parę dni, opiekuję się tatą w szpitalu i tak się nudzę i łażę po trawnikach i naprawdę jest tu dużo dzikiego żarcia. Przed chwilą w ciągu 5 minut udało mi się zebrać aż kilka czy kilkanaście nawet gatunków dzikich warzyw, które rosły po prostu gdzieś na przydrożach. Popatrzcie, jakie bogactwo. Tu mamy rukolę dziką, czyli dwurząd. Młode pędy wyki brudno-żółtej. Jasnota purpurowa. Tu jest komosa biała, czyli lebioda, która już wyszła. Nie ma jej dużo niestety tutaj. Iglica, też po obgotowaniu nadaje się do jedzenia. Bardzo fajne dzikie warzywo. Tasznik, ale popatrzcie, że zbierałem właśnie takie młode listki, te, które są przy ziemi. Tutaj mamy babkę lancetowatą, gwiazdnicę pospolitą oraz ślaz dziki. A więc liczymy. Dwurząd, jasnota 2, wyka 3, komosa 4, iglica 5, tasznik 6, babka 7, gwiazdnica 8 i ślaz 9. A więc dzisiaj na śniadanie, jak mówię, po obgotowaniu, żeby się zabezpieczyć przed zanieczyszczeniami, głównie pasożytów, 9 gatunków dzikich roślin, 5-minutowy spacer przez dzielnicę Krowodrza. Na szczęście tutaj służby miejskie nie skosiły wszystkiego. Fajnie, że nie przyszli od razu na 1 maja i nie zniszczyli całej roślinności. Pozdrowienia z Krakowa. Cześć.